Cześć, siemanko, ja jestem vaess i w tym odcinku chciałbym wam dać y, moje bindy, moją rozdziałkę i y, T X T deafult, mały ogień. A dzięki temu T X T możecie sobie zagrać na defaulcie nie z ogniem na cały ekran i zrobić tekstur paki od zera. To jest też spoko opcja. Więc w tym filmie wam daję te rzeczy. Zostawcie tak ze sto łapek w górę, będę naprawdę wdzięczny. No i co, zapraszam już do oglądania.
Kęsa cię gorąco zachęcam.
O nie, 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 ja nie waga ciężka, pierś jagnięca, metabolizm napędza. Z aktualną masą to mogę poręczyć, że nie zrobisz nawet pompki na poręczy.
A ja od poręczy raczej tu odpocznę. Lepiej chodźmy razem na wymachy boczne.
Po co na wymachy, mordo, co ty gadasz? Mieliśmy tu razem zrzucać twój nadbagaż.
Zmieńmy trochę plany, wyciskaj na chama. Może wreszcie Jasia weźmiesz na barana.
Z Jasiem dam se radę, mordo, proszę nie jęcz. Przyszliśmy tu walczyć o drabina challenge.
Jaka tam drabina? Weź się nie napinaj, w moich żyłach płynie trzy.
No siema, widzimy się w części, gdzie wam pokażę, no, jak raczej przed każdym kretem możecie uciec. Ale tu będzie polegało, wam pokażę moje bindy. Mam na te trzy ostatnie, o te bindy, czyli na to mam inny bind, na to inny i na to inny. Na to mam F, na siódemkę, na ósem, na ósemkę mam boczny przycisk myszy, a to mam na scrolla. I w czym to pomaga w ogóle, po co to jest? No patrzcie, tu wam może nie pokażę. No jak się próbujecie do góry, na przykład scrollujecie, no to tak trochę tak długo, na przykład o, tak scrollujecie, to jest nie zawsze praktyczne, no po prostu wolniej to jest, o tak powiem, to jest mniej wydajne, wolny. Jak macie takie bindy, na przykład o, tu macie typka, koblujecie go i robicie o, budujecie się F i tak bindujecie, możecie tu na przykład o, tu zrobić, żeby ten, no nie mówię, po prostu szybciej. Zamiast żeby takie coś robić, takie o, yy, siódemka, siódemka, o. Zanim wy to zrobicie, to może macie dogonić, więc tak jest najszybciej. Naprawdę. No widzicie, jesteśmy tu. Jeszcze bo teraz pyknę. No. Uuu, więc teraz wam pokażę y, moją rozdziałkę. Wszystkie makra oraz T X T deafult mały ogień będziecie mieli w opisie. To jest moja rozdziałka.
Moja czułość myszy. I tu jest F, siódemka F, boczny przycisk osiem i scroll. E, tutaj trzy. Więc to się naprawdę przydaje. Możecie uciec pod ziemią du-, dużej liczbie osób. Więc ja wam dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, suba, dzwona, komentarz. No i co? Widzimy się już w następnych odcinkach. Elo.